A więc tak, wymiana amortyzatora tylniego to jest Audi A3. Większość Audi ma podobnie. I teraz tak, odkręcamy sobie tą śrubę tutaj. Ona jest na 18. Wyjeżdżamy sobie z tą śrubą całkowicie. Później odkręcamy sobie dwie śruby, które są tutaj. Jedna tu, druga tutaj. Nie? Wyjeżdżamy z amortyzatorem, musimy sobie go trochę tak spiąć z dołu, wyciągnąć, wyjechać z nim. I mamy amortyzator praktycznie rzecz biorąc na zewnątrz. Co robimy dalej? Dalej odkręcamy sobie tą śrubę. Musicie sobie go tutaj przytrzymać, albo tutaj z góry jakoś go przytrzymacie, albo jakimś przyrządem, tylko nie jakimiś kleszczami, żeby nie objechać po prostu, ewentualnie podkleić sobie teflonu czy taśmy, jak chcecie kleszczami łapać, nie? Wkładamy kapę z powrotem, <clears throat> skręcamy to ze sobą. A teraz tak, powód dlaczego tutaj to zmieniamy. Powód jest taki, że stuki były z tyłu. To jest auto po wymianie amortyzatorów, ale i po prostu to sobie całe chodzi. O, możemy sobie zobaczyć tutaj. Nie wiem, czy mi się to teraz uda nacisnąć. O, widzicie? A to się teraz ułożyło gdzieś tam, złapało na górze, a to już całkowicie lata. I tak, jak macie jakieś stuki z tyłu z zawieszenia, takie dziwaczne, zwłaszcza na jakiejś kostce brukowej i tak dalej, no to szukajcie raczej tutaj, nie? Teraz tak, żeby włożyć amor, to go tutaj na razie na dole nie wpinamy ani nic takiego. Wkładamy sobie go tak. On tutaj tam nam akurat fajnie wejdzie, tylko dwóch rąk potrzebuje. Skręcamy górę, po tym napniemy sobie amortyzator z dołu i skręcimy sobie dół. Nie? I to wszystko.